Dzień dobry, trzynasty dzień września, godzina ósma, dwanaście stopni Celsjusza. Zimno, dosyć zimno. No, a jak ktoś jest z Gdańska Brzeźna, to zapraszam w imieniu Violetty na, na Zrób sobie wolne. Kto wie, gdzie jest projektornia, tam można przyjść, będzie Wiola robiła mapę talentów. Jeżeli umiesz, umiesz albo chcesz spróbować, może nawet nie wiesz o tym, że umiesz śpiewać, malować, to Wiola zaprasza na takie warsztaty do projektorni od czternastej do szesnastej. A potem są wolne brzmienia i z Przemkiem można pograć na bębnach i nie tylko, na różnych innych instrumentach. Zapraszam. Przynajmniej coś się będzie działo, gdy będzie padał deszcz i będzie zimno i można odkryć swój właśnie talent. A ja jestem od wizualizacji, od uwiecznienia tego i takich tam właśnie spraw. A można wejść do Wioli na kanał Violetta Buretta. Bardzo zaprasza. Violetta jest arteterapeutką i nie tylko. I jest przesympatyczną osobą. Jeśli masz Facebooka, to też bardzo łatwo znajdziesz. Zrób sobie wolne. Violetta. A następne zajęcia za dwa tygodnie. Tymczasem jest godzina ósma i załatwiamy psie sprawy. Co ty tam masz za owada? Co ty tam za owada masz? Dzisiaj tak gdzieś jeszcze parę godzin będzie słoneczko, niestety potem zachmurzenie, a jutro deszcz. No, Haneczka się upiera, no upiera, no chciałaby jechać do tego lasu, no pojedziemy, ale będziemy się zwijać w deszczu. Bardzo to nieprzyjemna sprawa. Ale opieńki mi się też marzą, tam są całe pola opieniek. Och, z cebulką. Mm, pycha chciwus. Na pewno jedziemy. Ale piękny skok. Piękny skok do zatrzymania albo do zwolnionego tempa. Życzymy udanej soboty, słonecznej, ciepłej, a jak nie ma słońca na zewnątrz, to chociaż takiego wewnętrznego. Dobrego dnia. To mówię ja, Rafał. Muszę się czasem nagrać na pamiątkę też. Kiedyś se obejrzę, jak będę miał dziewięćdziesiąt.